Siemano, z tej strony PanGór, w tym odcinku zagramy sobie chowanego na najstarszej albo jednej z najstarszej map w C S G O. Jest to pierwsza edycja Cobblestone'a i jest ze mną sześćdziesięciu dwóch widzów. Siemanko wszystkim. A dla was do wygrania w tym odcinku jest taki A K czterdzieści siedem niezbadany w stanie y, Field Test oraz StatTraku. Jeżeli chcecie go wygrać, musicie napisać, jaka jest wasza ulubiona mapa w C S G O. A my lecimy do szukania. Dobra, także lecimy z szukaniem wszystkich. Dobra, pomimo tego w ogóle, że ta mapka milion razy... <laughs> Nie, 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 stary. Sorry, że ci tutaj zająłem toaletę. W ogóle mapka nie jest taka prosta wcale do znalezienia wszystkich. Mimo tego, że w ogóle ona występowała bardzo często na streamach, to ani razu tutaj chowanego nie graliśmy, tylko cały czas był tutaj ganiany albo jakieś inne konkurencje. Więc sobie pomyślałem, że jak najbardziej mapka totalny kozak. No i właśnie, kurde, niechcąco mi się zaspało na nagrywki dwadzieścia minut. Ale mam nadzieję, że się nie obraziliście na mnie. Jeszcze problemy techniczne, godzinne. Co wy tutaj takiego boosta zrobiliście? Raz, dwa, trzy. W ogóle możecie napisać też w komentarzu, czy chcielibyście starego cobblestone'a. Nie mówię, że koniecznie aż tak stary jak ten cobblestone, ale czy chcielibyście jego troszkę starszą wersję? Ja bym bardzo chciał. Dobra, siemasek, witam. Nie, no nawet spoko macie te kampy i tutaj w ogóle jeszcze w tej najwcześniejszej wersji była tutaj woda, potem już w następnej jej nie było, kiedyś nie było, e, znaczy było kiedyś te przejście, właśnie teraz już je załatali. Według mnie ten nowy cobblestone jest totalnie do bani. I dobra, gdzie jeszcze nie byłem? Zostało dwadzieścia pięć osób, dwadzieścia cztery w sumie. I nie wiem, gdzie jeszcze nie byłem. Nie byłem chyba właśnie w tym pomieszczeniu. Tutaj nawet skoczyć nie można. O, tutaj jakaś drabina! O, i tutaj chłopiec. Ja jak zaczynałem grać w C S a, to w ogóle jeszcze nie grałem na tej wersji. Ja się załapałem na tą już, powiedzmy, troszkę bardziej naprawioną albo zreworkowaną. Czemu on nie idzie? Aha, bo on nie żyje, dobra, nie było tematu.
Okej.
A i tak w ogóle postanowiłem, że teraz odcinki mniej więcej będą na kanale co dwa dni. Mam nadzieję, że się będą przyjmować co odcinek coraz bardziej. Zależy mi jednak, żeby była jakaś aktywność na kanale poza właśnie streamami. Nie wiem, nie wiem. Najgorsze jest to, że ja nie znam aż tak dobrze tego najstarszego cobblestone'a, także jest dosyć problem ze znalezieniem ich. Albo ewentualnie możecie być gdzieś poza mapą, ale to jest tak za bardzo niedozwolone, bo mówiłem, jest, dobra, jedna osoba for me. Nara. Kolejna osoba, nawet nie wiedziałem, że to jest takie przejście. Tutaj sprawdzałem mimo wszystko, ale wejdę jeszcze raz. No i bardzo dobrze, bo tak to bym ciebie nie znalazł, Big. Siedem osób mi dokładnie zostało. Naprawdę oni się tak dobrze chowają na tej mapie, że nie jestem w stanie ich znaleźć. Ale no wyjątkowo naprawdę dobrze tutaj przygotowali się, bo oni mieli w ogóle dwadzieścia minut na scho-, znaczy na znalezienie sobie kryjówek i widać, że naprawdę dobrze wykorzystali ten czas. Nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia, naprawdę. Dobra, mam jedno pytanie do was, czekajcie. Czy oni są poza mapą? Napiszcie. Nikt nie jest... Dobra, to nie było tematu. Dobra, znowu was mutuję. To jest ustawione? Halo, to aż tak byłem blisko nich? Dobra, mam dla was drugie pytanie. Czy wszyscy są w jednej miejscówce, albo przynajmniej większość?
Nie? Dwie osoby są tylko w jednym miejscu? Nie, naprawdę, nie mam pojęcia, gdzie wy jesteście. Totalnie. Ty, no naprawdę nie wiem. Na tym troszkę późniejszym cobblestone'ie, który został... Jest, dobra, jedna osoba, Plojsi. Siema. Na tym właśnie późniejszym cobblestone'ie były trochę mniejsze problemy, bo on nie był aż tak rozbudowany. Trochę skrócili miejscówki. Dobra, jedną osobę znalazłem. Wszędzie bylek. Z którym grałem jeden na jeden. Polecam sobie odcinek zobaczyć. Chyba jak to nagrywam jutro, dopiero ten odcinek wychodzi. Także gdzieś tam na końcu będzie odnośnik, możecie sobie zobaczyć, jak nie widzieliście. No to ja jestem dzbanem, bo nie mogę nikogo znaleźć, naprawdę. Dobra, jeszcze raz sprawdzę. W sumie nie sprawdzałem tego dwa razy, więc sprawdzę sobie. Jest jedna osoba. Prodigy. Pozdro. I trzy osoby zostały top trzy. I kto oczywiście zgarnie A W P. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra. Dajcie mi podpowiedź, tylko jeżeli na przykład będzie i tak, i tak, to nie mówcie mi nic. Ale dobra, pytanie jest takie, czy oni są w pomieszczeniach wszyscy?
No to dwóch jest czy w środku czegoś na zewnątrz.
Dobra, nie, oni X D-kują, to znaczy, że ktoś tutaj jest. Najgorsze jest to też, że nawet jak widzę tą osobę, to ona mi się nie podświetli na minimapie, bo jest cała czarna. Nie wiem, czy naprawdę zaraz się nie poddam. Słowo daję. Na środ... Na... W środku czegoś na zewnątrz. Nie, dobra, jedną osobę znalazłem. Kto to jest? Dezo. Siema, czyli dwie osoby są w tym samym miejscu, rozumiem, tak?
Tak.
Okej. I jak to musimy rozwiązać, powiedz mi? Jak myślisz?
No kogo pierwszego zobaczysz, albo jak ich znajdziesz jeden na jeden.
Kogo pierwszego zobaczę? Pff, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, totalnie.
Surprise, motherfucker.
Nie gadaj, jak wy tu weszliście? Ale ja was we dwóch widziałem naraz, to co robimy? Jeden na jeden? Dobra, zagracie jeden na jeden. Dobra, także trzy, dwa, jeden. No i powodzenia. Kto wygra jeden na jeden, wygrywa całą A W P. Fever Dream stanie Field Tested za około dwadzieścia ileś złotych i... No i Izon wygrywa. Dobra, także ty dostaniesz ode mnie taką A W P tylko bez StatTraka, bo gram tu w sumie taką samą. A jeżeli wy chcecie wygrać kałaszka w StatTraku, wystarczy, że zasubskrybujecie kanał, zostawicie łapkę i w komentarzu napiszecie, jaka jest wasza ulubiona mapa. Bardzo dziękuję za oglądanie, siema!